Siemaneczko, ziomeczki. I ja jestem Bartek i dzisiaj ze mną jest...
Szymon, cześć.
No to... To jest nasz skład.
Ja komentuję. To grajmy dalej. Gramy.
Sezon jednego gracza, gramy z Colo Colo.
No. Myślę, że wygramy ten mecz. Treningi jeszcze przed meczem.
I teraz treningi Edin Dzeko będzie sobie trenował. Więc zaczynajmy mecz.
Zaczynajmy i nie przedłużajmy.
E, Vargas.
Vargas, proszę Państwa, kiwa wszystkich. I biegnie, proszę Państwa, na bramkę.
Vargas i będzie...
Nie ma gola, rzut rożny.
I... Nie, jednak nie ma rzutu rożnego.
Nie, jednak nie ma. Przepraszamy za komentatorów.
Zapomnieliśmy wyłączyć.
Zapomnieliśmy ich wyłączyć.
Ależ Vargas tutaj chce już kiwać. Vargas! Ależ tutaj kiwnął zawodnika z Colo Colo. Uwaga, ależ Vargas schodzi do środka na lewą nogę i nie ma bramki, broni bramkarz.
Kolo, kolo. Przepraszamy za takie wstrząsy. To nagrywamy z telefonu. I akcja kolo, kolo, ale szybko odebrali im piłkę i biegną dalej. Nie poddają się. I znowu piłka w kolo, kolo. I kolo, kolo, piękna akcja i...
Zagranie. I jest jeden zero.
jeden zero, Kolo, kolo wygrywa. Skoks jedenaście, czyli naszym klubem. Ale Edin Dzeko czy Vargas?
Vargas.
Proszę Państwa, Vargas przyszedł i nie ma gola!
Vargas, ależ tutaj idzie.
Blokuje.
Pawes.
Pawes.
Teraz atak Colo Colo.
Kol, kol.
Ależ atak i nie ma bramki.
I szybko obrona Koksu jedenaście. Ten, w formie, grają.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko stracił właśnie piłkę, ale próbuje ją odebrać, ale nie. Kolo, kolo, akcja i znowu odebrali nasz klub i Vargas czy Edin Dzeko? Vargas!
Vargas! Nie ma gola!
Gola nie ma! Wybija bramkarz. Kolo, kolo. My jesteśmy w niebieskich koszulkach. Od razu przypomnę.
I Pawes.
Pawes i czy będzie akcja na dwa do dwa? Bramkarz broni, dobrze. I akcja. Dzeko. Dzeko, proszę Państwa, Dzeko, Dzeko strzela!
Edin Dzeko z
Nie ma, bramkarz broni, Colo Colo. I piłka w Colo Colo. I Colo Colo znowu ma piłkę. Mogę, Colo Colo może jeszcze to spotkanie wygrać, ale nie sądziłbym. I znowu piłka. Przyjął Vargas. Vargas do Dzeko. Dzeko biegnie, biegnie, walcone Dzeko. I stracili piłkę. Piłka w posiadaniu Colo Colo. O, i znowu odebrali. Nasza obrona jest dzisiaj bardzo w formie. I Dzeko, proszę Państwa, Dzeko! Stracił piłkę.
Przepraszam, ale to był Vargas.
No to Vargas, przepraszamy.
Po prostu czasami nam się mylą zawodnicy.
No, bo nie widzę przez kamerę. No, no to kontynuujmy nasz mecz. Colo Colo.
W posiadaniu piłki. I teraz akcja.
Ale wysunięcie i...
I wychodzi bramkarz, broni to!
Ładna akcja to była, ale szybko zagrali i już w piłka Vargas. I po, czy poda do Dzeko? Nie ma. Faul w piłkę i chyba kontuzja Vargasa. Niech zobaczy mój kolega, czy ma kontuzję.
I patrzymy.
I patrzymy i Vargas nie ma kontuzji.
I Vargas nie ma kontuzji.
A symulował.
Delgado, Paredes i
I proszę Państwa, dobra ta obrona Koksu. Ale źle, źle im to wyszło i dalej mają piłkę Colo Colo i dobrze, o, nasza obrona. I teraz Edin Dzeko. Dzeko, Dzeko, Dzeko próbował tam ki kiwa tych wszystkich kolo, obrońców Colo Colo. Ale Colo Colo w posiadaniu piłki.
I Drkano znowu odebrała obrona Colo Colo. Colo Colo wygrywa jeden do zera. Ale mają szansę to zmienić i...
I będzie rzut wolny.
I rzut wolny, żółta kartka, Pawes. czterdziesta minuta, Colo Colo. I rzut wolny dla Koksu. I proszę Państwa, z daleka!
I z daleka!
Ale ładnie. I gramy, gramy, gramy. Grają dalej Koks, jeden. Przy piłce Vargas, ale ją szybko stracił. I Colo Colo w posiadaniu piłki. Podaje do Dzeko. Proszę Państwa, może z tego się rozwinąć ciekawa akcja i strzał!
Edin Dzeko!
Strzał!
Nie ma bramki.
Nie ma! Obrona dzisiaj w pełni funkcjonuje.
I zaraz będzie pierwsza połowa i tak od...
Zaraz będzie koniec pierwszej połowy, doliczony jeden czas gry.
I tylko mówię, że zaraz będzie druga część tego filmiku, więc widzimy się po drugiej połowie.
Oglądajcie, pa!